Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Dziewiąta piętnaście właśnie teraz na zegarze. Czas rozpocząć audycję Temat dla reportera. Szanowni Państwo, w studio już zapowiadana Hanna Ciesielska, która dziś dla Państwa jest wydawcą wiadomości z regionu. Dzień dobry, Haniu.
Dzień dobry, witam. Miło się z Państwem spotkać także w temacie dla reportera.
Podpowiadamy, że Jarek Adamek jeszcze przez moment jest na urlopie. W sumie nie pamiętam, czy do końca tego tygodnia. Ty pewnie masz wiedzę bardziej szczegółową.
Do końca, tak, do końca tego tygodnia wypoczywa daleko od nas. Mamy nadzieję, że przyjemnie.
No i po weekendzie powinien już wrócić. Natomiast to, że Jarka nie ma, nie oznacza, że reporterzy leżą <laughs> i pachną. Nie, nie, absolutnie nie.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Dział reporterski, dział newsów oczywiście intensywnie pracuje, no i Hania czeka na Państwa telefony. A jeżeli chodzi o telefony, to przypomnę numer do studia sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. No i Haniu, oddaję Tobie głos, bo może coś udało się załatwić ostatnio, albo o czymś chciałabyś słuchaczom opowiedzieć.
No, mam dwie sprawy, o których chciałabym powiedzieć. Niemniej, no, tak jak mówiłaś, zachęcam do tego, żeby jednak dzwonić w kolejnych sprawach, w nowych sprawach, e, albo w sprawach, o których była już mowa, ale coś nowego wyniknęło.
Albo na przykład w takich, które udało się załatwić i my chętnie oczywiście zagramy Kwiaty i motyle.
Załatwić. Mhm.
Numer do studia sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Ja jeszcze tylko tak dla formalności sprawdzę, czy linia działa. Tak, wszystko jest okej, ale na razie jeszcze się nikt do nas nie odzywa.
Taki miły wtorek, dlaczego by nie zadzwonić do radia?
Z miłym tematem.
Od rana. Tak, z miłym tematem, może coś przyjemnego się wydarzyło Państwu i chcielibyście opowiedzieć o tym też.
Z, z miłym tematem na przykład.
Chętnie posłuchamy. A jeżeli nie, no to ja powiem właśnie o tych sprawach, o których wspominałam, ale widzę, że mamy telefon, tak.
To, to może za moment. No właśnie. Mhm.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dodzwoniłem się do Radia Elki, tak.
Tak jest, do radia.
Proszę pani, ja tam dzwoniłem kiedyś w sprawie tej uliczki za kościołem. Po prostu Chruścina, Chruścina.
Ale w, jakiej, w jakim mieście, w jakiej miejscowości? W Chruścinie. Mhm.
No i po prostu teraz po prostu jest takie błoto, nie idzie przejść. Tu są dzieci, chodzą na autobus. Nie wiem jak to.
Mhm. A czy ta droga miała być utwardzona? Tak, takie były wcześniej informacje?
Tak, do pana Michała dzwoniłem i po prostu on tam zdjęcia robił, a w ogóle żadnej Nic nie ma tego.
Uliczka za kościołem w Chruścinie. Mhm.
Tak, tak.
Mhm, dobrze, to ja sobie tutaj zapisuję i sprawdzimy, czy coś tam się będzie działo, czy, czy, czy w najbliższym czasie, czy, czy w ogóle. Dziękujemy w takim razie za ten sygnał, bo rozumiem, że tam jest bardzo nieprzyjemnie.
No teraz, teraz reporter powinien przyjechać, zdjęcia porobić, jak to błoto jest, nie?
No może, może, tak. Być może Filip Wybieralski w te rejony będzie się dzisiaj udawał, to, to ja mu napomknę, żeby wstąpił też do Chruściny.
Dobrze, dobrze.
Dziękuję w takim razie za telefon.
Dziękuję.
Tak, można dzwonić, zatem linia wolna sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. A jeżeli nikt nie dzwoni, no to ja powiem o sprawie <clears throat> z telefonu słuchacza, który dzwonił do nas z Włoszakowic, a interweniował w sprawie ulicy Zachodniej w tej miejscowości. O ile dobrze zrozumiałam słuchacza, to, to mogę powiedzieć tak. Tam przed rokiem, już prawie przed rokiem zakończyła się wymiana sieci wodociągowej. Te stare azbestowe rury wymieniano. No i po tym oczywiście trzeba naprawić nawierzchnię i na ulicy Zachodniej nawierzchnia została wykonana nowa jezdni, nowe chodniki, ale tylko na odcinku od ulicy Kurpińskiego do ulicy Leśnej. To jest do lasu, natomiast w drugiej części nie zostało to jeszcze naprawione. Nawierzchnia jest stara i wydaje mi się, że o to właśnie naszemu słuchaczowi chodziło. I, i tutaj dobra informacja, Urząd Gminy zawnioskował o pieniądze z rządowego programu na budowę tej nawierzchni właśnie między innymi drogi ulicy Zachodniej we Włoszakowicach. Tak więc no, jest nadzieja, że, że, że to wsparcie gmina otrzyma i ta inwestycja będzie przeprowadzona. Także taka dobra informacja dla naszego słuchacza i mieszkańców ulicy Zachodniej we Włoszakowicach. Czekamy na Państwa telefony. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć to nasz numer. Można dzwonić. Zachęcamy do tego. Nie ma jeszcze telefonów.
No nie ma, nie ma. Natomiast ja sobie tutaj przeglądam portal elka kropka p l. Widzę, że kilka świeżych newsów. O kilku sprawach też już zdążyłaś powiedzieć w wiadomościach z regionu po godzinie, po godzinie dziewiątej.
Mhm. A co masz na myśli konkretnie?
No właśnie, wiesz co, tutaj czytam między innymi ten nagłówek. Wystarczy nie tylko na, na drona. To tak a propos tego, że czasem jest tak, że potrafimy się bawić i przy okazji też wspierać piękne cele.
Tak, tak.
A rzecz dotyczy...
Właśnie. Rzecz dotyczy Ochotniczej Straży Pożarnej we Wroniawach. To jest w powiecie wolsztyńskim. No i strażacy z tej jednostki postanowili zadziałać, nie czekając na jakieś dotacje, Postanowili zebrać pieniądze, by kupić dla jednostki drona takiego latającego, który będzie wspierał ich w działaniach ratowniczych. Taki dron ma mieć kamerę termowizyjną, więc no będzie bardzo pomocny. No i rzeczywiście, mimo że no nie udała się pogoda, wiemy jak wyglądało w tego weekendu, lało właściwie przez cały czas, ale na tę imprezę, na imprezę strażaków z Wroniaw przyszło bardzo dużo osób i bardzo chętnie kupowali cegiełki i z tych cegiełek zrobiło się aż ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych, a więc dron zostanie zakupiony, a jeszcze coś tam zostanie i będzie można spożytkować na inny cel, oczywiście dla tej jednostki.
No ja muszę powiedzieć, że mnie, jeżeli chodzi o ten artykuł, przykuły fotki <laughs> ilustrujące wydarzenie, dlatego że w kafelku wyświetla się fota dziewczyn D J-ek znanych z internetu, siostry Chojnackie.
Znasz te panie?
Znam oczywiście te panie, z internetu tylko, nie osobiście, natomiast widziałam u dziewczyn na storkach fragmenty tej imprezy i tam naprawdę było full ludzi świetnie się bawiących z fajną energią.
No właśnie chciałam powiedzieć, że tutaj pan prezes O S P Wroniawy bardzo chwalił tych występujących i właśnie między innymi te D J-ki, że to one też przyciągnęły sporo osób.
Mm-hmm, mm-hmm. Warto, szanowni państwo, śledzić to, co dzieje się w naszym portalu. O wydarzeniach staramy się państwa informować na bieżąco. Przy okazji też przypominamy, że organizatorzy sami dorzucają informacje do zakładki co, gdzie, kiedy. Sami tworzą wydarzenia, a potem my o nich chętnie opowiadamy.
Tak, tak. Jest to bardzo prosta sprawa, bardzo prosta. Mówiłaś zresztą o tym też już wcześniej, że, że wszystko jest opisane dokładnie, krok po kroku, co należy zrobić.
Mhm.
No i wtedy ta informacja będzie także umieszczona w naszym portalu i mm, będziemy o tym mówić, a mieszkańcy regionu będą mogli przeczytać i wybrać się na taką imprezę na przykład.
No to są przyjemności, a jeżeli chodzi o tematy mniej przyjemne, to coś jest na etapie załatwiania?
No, jest kilka rzeczy, no, mniej przyjemne niż ta sprawa z Włoszakowic, to mam informację dla mieszkańca Kościana. W ubiegłym tygodniu pan dzwonił, a ten telefon dotyczył wejścia na jaz przy skwerze Krimpent w Kościanie, przy Dudziarzu. Słuchacz skarżył się, że tam jest takie zbyt wąskie przejście albo przejazd dla osób na przykład, które poruszają się na wózkach inwalidzkich, czy, czy może dla mam z dziećmi. No, urzędnicy magistratów w Kościanie, do których się zwróciliśmy, sprawdzili ten teren. No i z, tych, z tego wynika, z tej informacji, którą otrzymaliśmy, że, że te słupki no, muszą być tak ustawione, bo wtedy, gdyby ich nie było, mogłyby tam wjeżdżać samochody, a to nie jest wskazane. Ale zdaniem urzędników wózki dziecięce czy wózki inwalidzkie bez problemu mogą tam wjechać, że, że no nie, nie jest to tak źle, no, no a więc zmian tam nie będzie.
To, to mówimy o terenie Kościana, konkretnie o wie, wjeździe na jaz na kanale Obry.
I przypominam, że temat dla reportera trwa do godziny dziewiątej czterdzieści pięć. Tych telefonów dzisiaj zbyt wiele nie ma, chyba że jeszcze Państwo się rozdzwonią. Przypominamy także numer do studia.
sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć i mamy telefon już. Witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Ja chciałbym zaprosić na dożynki co do myśli.
Zaproszenie na dożynki.
Gmina Przemęt.
Dziękujemy i my też zapraszamy na dożynki i w gminie Przemęt, i nie tylko. Dziękujemy bardzo. Przypominamy o tej zakładce co, gdzie, kiedy, tam wszystkie informacje dotyczące różnorakich imprez, które w najbliższym czasie się w naszym regionie odbędą. I mamy już kolejny telefon. Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, drogie panie. Mam takie pytanko do naszych słuchaczy.
Witamy pana.
Jakby ktoś tam mógł udzielić informacji, co tam w naszych lasach piszczy.
A co pan ma na myśli?
No, chodzi mi o grzyby.
A, czy już są grzyby po takich opadach deszczu?
Takie, takie jakieś pierwsze, może ktoś był gdzieś na wycieczce, co prawda padało, mocno lało, także...
Mm, no, no właśnie, to znaczy ja może powiem, ja może, <laughs> ja może powiem tak, osobiście nie byłam, ale znam osobę, która była i wczoraj z tą osobą rozmawiałam. I była to ekipa dwuosobowa, <laughs> która
Hmm.
Czyli masz sprawdzone informacje takie.
stwierdziła, że ta, tak, mam sprawdzone informacje, nawet wiem, w które miejsce pojechali, no ale nie będę głośno mówić gdzie i się okazało, że nie było.
Mhm.
Pewnie, że nie, nie.
No i że nie było.
I co, i co?
I że nie było tych grzybów, i że nie było.
A nie było.
Pojechali nastawieni, że będą zbiory fantastyczne, że będzie frajda, a grzybów nie było.
Poczekajmy na ocieplenie może, nie?
Nie było.
Co pan myśli, że jak cieplej będzie?
No właśnie, na cieplejsze nocki. Ja właśnie miałem takie informacje, że gdzieś coś tam już się pokazało, coś jest. Jutro osobiście chcę się przejechać, jak coś znajdę, to poinformuję.
No to <laughs> zachęcamy, żeby zadzwonić, tak jest.
A w tej chwili się wybieram na pieczarkę, na pieczarkę łąkową, bo ponoć już jest, nawet wczoraj pierwsze znalazłem.
Póki co, tak.
A gdzie, a gdzie? <laughs> Czy nie powie pan dokładnie gdzie, żeby nie było, że potem wszyscy tam polecą na te pieczarki?
Ja, ja je znalazłem na łące, takiej normalnej łąeczce z sadem, przy, przy swoim domu, także
No, na, pieczarki rosną na łąkach, to prawda. A, a ma pan takie swoje miejsce w lasach?
no.
No też pewnie pan nie zdradzi, bo grzybiarze nie zdradzają tych miejsc, ale ma pan?
Nie, ja tam zawsze mówię, ja akurat jestem z Osowej Sieni, także ja tu jeżdżę rejony Krzyżowiec, Buszakowice, tu, no, także
W koło komina, w koło komina. Mhm. Mhm.
No dobrze, dziękujemy za ten
tutaj.
I, i czekamy na kolejny.
telefon grzybiarski.
I czekamy na kolejny już po zbiorach.
Czekamy na jakąś informację, niech ktoś coś podpowie, a ja jak jutro się wybiorę, to dam znać.
Super, dziękujemy bardzo.
No, więc właśnie. Zachęcamy. Proszę dzwonić.
I to był bardzo sympatyczny telefon. Takie też oczywiście chętnie przyjmiemy. Natomiast co do oczekiwań, to ja zdecydowanie bardziej czekam na wyższe <laughs> wakacyjne temperatury niż na grzyby. Wolałabym, żeby jeszcze na moment wróciły te upały, na które wszyscy tak narzekali, bo one były tylko przez mały momencik. A długa zima przed nami.
Zgadzam się z tobą.
Natomiast teraz już kolejny telefon. Halo?
Witamy.
Dzień dobry, dzień dobry. Proszę Panią, ja tak troszeczkę też bardziej luzacko, taka dzisiaj fajna, miła atmosfera.
O.
Chciałabym tylko się ustosunkować też troszeczkę do wczorajszego telefonu. Wczoraj dzwoniła jakaś pani i pytała, czy w jaki sposób został ukarany ten kibic, który wtargnął na ten mecz żużlowy, wiadomo.
Mhm. Mhm.
I teraz tak, ja przypuszczam, że pewnie tak, bo podejrzewam, że tutaj kara będzie dla wszystkich, to znaczy i dla kibica, do Unii wiadomo, że już jest jako do klubu, wiadomo, że Taj dostał karę.
Tak, znamy sprawę.
No, ale moje zdanie to jest takie, że generalnie również, no i to chyba dość dużą winę ponosi firma ochroniarska. No w końcu ta firma jakby nie było, no ma płacone za wykonanie zadania. No i tak powiem szczerze, tak obserwowałam, bo chodzę też na mecze żużlowe i tak trochę obserwowałam tam te osoby pracujące, nie żebym kogoś miała obrazić. No ale tak do końca, powiedzmy sobie szczerze, no jakoś z ochroną to tak chyba nie bardzo mają coś wspólnego. A zresztą na tym filmiku, tak powiedziawszy, co tam ten y, punkt kulminacyjny był, y, no było widać wyraźnie, że gdzieś tam dwie czy trzy osoby z firmy ochroniarskiej stały z boku.
Mhm.
No i w zasadzie to nie reagowały, dopiero zareagowały, jak ten Taj tamtego kibica powalił.
No muszę przyznać, że, chy- że chyba się nie spodziewali nawet oni taki, takiego obrotu sprawy.
No więc, no, no więc no tak, ale no to stali obok, no to już powinni zareagować i stamtąd tego kibica jakby, no że tak powiem, wyprosić, tak?
Mhm. No nie powinien tam być.
A nie stać z boku i się po prostu przyglądać.
Mhm. Tak, tak. Ja myślę, że te rozliczenia tutaj będą na linii firma ochroniarska klub. I jeżeli już.
No też tak sądzę, no nie sądzę, że tutaj zarząd, że tak powiem, tutaj no przejdzie na tym do porządku dziennego, więc no tutaj tak.
No,
A tak swoją drogą w ogóle to czy też tam w tym miejscu również, też tutaj się zastanawiam nad tym, czy tam w tym miejscu również mieli prawo przebywać zawodnicy Sparty, nawet dziękując kibicom za doping. Bo też mi się wydaje, że chyba nie.
nie wiem. Wydaje mi się, że chyba tak, ale niech to już ocenią specjaliści.
Nie wiem, nie będę się absolutnie sprzeczała. Nie, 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 nie będę się sprzeczać, ale Tu bym się mogła trochę nad tym też zastanowić. Także generalnie kara to by tam się należała y, więcej instytucjom i osobom.
Dziękujemy bardzo za pani telefon i pani opinię.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
I myślę sobie, że też więcej powinniśmy mówić o samej rywalizacji sportowej, a niestety musimy się zajmować takimi sprawami. No ale bywa.
Szefowa wydawców jeszcze podpowiada i przypomina, ja tam się na piłce nie znam, ale ona się zna bardziej, że na meczu piłkarskim jest tak, że jak kibic wbiegnie na murawę, to są bardzo surowe kary, włącznie z zakazem stadionowym dla takiego kibica. A tymczasem kolejny telefon odbieramy.
Mhm. Witamy. Dzień dobry. Halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jesteśmy tak na antenie.
Proszę pani, ja tu dzwonię też w takiej sprawie z Chruściny dzwonię.
A, witamy.
Słuchacz tu wcześniej właśnie, słuchacz wcześniej też dzwonił w sprawie tych uliczek bocznych.
Tak, tak, tak. Mhm.
I wie pani co, tutaj chodzi właśnie o te uliczki wszystkie, że tak powiem, nie tylko za kościołem. Bo my tutaj dalej też mieszkamy w Chruścinie, też właśnie w takiej bocznej y, uliczce, że tak powiem. I teraz właśnie jak te deszcze popadały, to nie dość, że jest jedno błoto, same dziury. Przejść też właśnie nie ma jak. A my tutaj też właśnie chodzimy i do pracy, i dzieci do szkoły.
Mhm.
I mówię, jest trudno, żeby w ogóle też jak... No, trudno jest przejść po prostu, nie?
Czyli utwardzona jest tylko ta główna droga, a te boczne niestety nie.
Tak. Tak. Tą boczną, wie pani, to troszkę utwardzili, ale tam było, mówię, więcej, że tak powiem, ziemi niż tego utwardzenia.
Mhm. No tak, mieszkańcy o to apelują. Dziękujemy w takim razie za ten telefon, a swoją drogą Chruścina bardzo urokliwa miejscowość. Bardzo mi się podoba. Tak powiem. Dziękujemy i y, będziemy pytać w tej sprawie w Urzędzie Gminy w Górze. Filip Wybieralski dzisiaj do góry się wybiera, więc, więc na pewno o to zapyta. Dziękuję bardzo. A u nas właśnie przerwa, krótka przerwa reklamowa.
I czas na przerwę, no bo tak trochę żeśmy się tutaj rozgadali, a przerwa być musi. Po przerwie wracamy do tematu dla reportera. Wracamy do tematu dla reportera. Audycja potrwa do godziny dziewiątej czterdzieści pięć. W studiu oczywiście Hania Ciesielska, która czeka na Państwa telefony.
Czy widzicie Państwo jakiś problem w swojej okolicy? A być może już się dowiemy. Telefon od naszego słuchacza bądź słuchaczki. Witamy.
Dzień dobry, pani Hania Ciesielska i pani Patrycja.
Słuchaczy.
Ja dzwonię w sprawie betków, czyli grzybów.
O!
Grzyby już są kanie, tylko jak wiadomo, jak ktoś miał lekcję w podstawówce z biologii, grzyb musi mieć ciepło i wilgotno.
Wilgotno już było.
I jeszcze ciepło.
Ale ciepło też jest, ale żeby znaleźć je, trzeba w mchu szukać i przy drogach, gdzie słońce dochodzi. Ja znalazłem już parę kani przy ścieżce rowerowej z Nowej Wsi do Leszna.
To taki instruktaż dla mocno początkujących. <laughs>
To dla pani też zaproszenie, bo zapraszam panią, panią, pani Patrycję od dwóch lat, a pani albo mnie się boi, albo nie wierzy. Są naprawdę, tylko trzeba patrzeć jednym okiem, a drugim na tych rowerzystów.
Albo w odpowiednie miejsca po prostu pojechać.
Dokładnie, nie, nie, ja czuję na, na, mam węch taki, że one są i za dwa dni wyskoczą. I jak się naprawdę boicie, to idźcie do sanepidu, bo nie ma żartów, jaka nie znam. Biorę organoleptycznie, czyli ten tutaj, jak mówią, żeby się na tym ruszał, ten jak na korzonku, to nie, to trzeba po prostu wąchać i, i, i ścierać tą dolną to, bo ja nie wiem, jak można pomylić muchomora sromotnikowego z tym. Także uważajcie, idźcie do sanepidu, jak nie jesteście, albo leśniczego na Nowym Świecie. On wam wytłumaczy, jak oczywiście jest, bo jest bardzo zabiegane.
O, mm.
Także pozdrawiam wszystkich grzybarzy, grzybiarzy i tych, którzy...
To trochę już pan zdradził teren tutaj, jaki teren nadleśnictwa.
To nie szkodzi, ja wiem, gdzie są inne. Pani Patrycja, panią zapraszam na Nowy Świat, umówimy się co do terminu. Ja pani zawiozą w taką ostoję, gdzie są nie tylko kanie, ale inne, łanie.
Ale ja muszę panu coś powiedzieć, że ja lasy bardzo lubię, ale zbieranie grzybów to mnie średnio <laughs> interesuje, także taka, za taką wycieczkę podziękuję, ale no przyjemnych wrażeń.
Ale je pani, je pani grzyby w ogóle?
Nie za specjalnie.
Mhm.
A ja uwielbiam tylko w ograniczonych ilościach. Tylko jeszcze powiem coś do tego. Naprawdę ruszcie w lasy zamiast ścieżką rowerową, bo tam jest taka jonizacja powietrza, jak w żadnej komorze solnej to nie znajdziecie. I jakaś partia zamknęła nam lasy, żeby yy, trzymać nas w tym. Ruszcie do lasów, póki są, bo jest coraz ich mniej. Wszystkich pozdrawiam i tych, co je wycinają też.
Zapraszamy do lasów oczywiście na grzyby. Są tacy, którzy nie jedzą grzybów, ale lubią zbierać. Do, nie należysz, rozumiem, do takich.
Mhm, mhm. Nie, nie, te, te, też niekoniecznie. Natomiast co do lasów, to pogląd podzielam. E, coraz mniej e, lasów w lesie zostało. I kolejny telefon.
No nasadzenia też są, też są, muszę powiedzieć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy dodzwoniłem się do radia?
Tak, dodzwonił się to pan do Radia Elka, do tematu dla reportera. Witamy.
Tak, yy, chciałbym kwiaty motyle, że robią ścieżkę ze Sielca do Niebozy.
To jest powiat wolsztyński, tak?
Tak, Wolsztyński. Ja kiedyś dzwoniłem i już robią ścieżkę do Niebozy. Kwiaty motyle.
No tego nam brakowało w temacie w ostatnim czasie. Cieszymy się. Dobrze, że taka ścieżka rowerowa, a, a właściwie to jest już droga rowerowa według nomenklatury, będzie.
Tak. Dobrze.
Dziękujemy bardzo panu za te informacje i kwiaty motyle, tak.
Gramy teraz.
Ja jeszcze wrócę do grzybów, ale widzę, że mamy kolejny telefon, więc nie, nie ma kolejnego telefonu. Bardzo ważną sprawę pan podjął, mówiąc o zbieraniu grzybów, żeby je sprawdzić, jeżeli ktoś nie jest pewien. Sanepid bardzo chętnie to robi i zawsze się ogłasza, że, że, że można przyjść, sprawdzić, czy grzyby są właściwe, czy dobre zebraliśmy, jeżeli ktoś nie jest pewny, nie zna się tak dobrze. Czekamy na kolejny telefon od Państwa. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Czy mamy połączenie? Nie.
Połączenia na razie nie ma, a czas ucieka, jeszcze tylko pięć minut na Państwa tematy. Dzisiaj jakoś tak bardzo rekreacyjnie bym powiedziała w temacie dla reportera. Tak głównie. Ale może to i dobrze, prawda?
Tak, tak, tak. Czasami tak musi być. Bardzo dobrze.
A propos Jarka, bo ten temat też się pojawiał. Wspominałyśmy o tym, że po weekendzie już powinien być w temacie dla reportera, bo kończy mu się urlop. Natomiast, natomiast może być znowu lotny i to dosłownie, bo zaczynają się balony w Lesznie.
Wróci, wróci.
A dokładniej zaczynają się one szesnastego. szesnastego to jest środa. Impreza potrwa do dziewiętnastego sierpnia. Chodzi o Enea Leszno Balon Cup, czyli jedenaste Mistrzostwa Polski juniorów balonowe.
No to znana impreza chyba wszystkim mieszkańcom Leszna i okolic, bardzo widowiskowa.
I na pewno Jarek nam trochę też o tym poopowiada, bo to wiadomo, że jego pasja. A poza tym, jak ktoś jest z Leszna, z regionu, no to trudno, żeby nie pasjonował się tym jakże barwnym i takim bardzo ekscytującym i widowiskowym sportem. Zresztą właśnie przed momentem sobie weszłam na profil facebookowy Balonowego Pucharu Leszna. I jak człowiek patrzy na te filmiki cudowne, to aż po prostu serce rośnie, że to, że to u nas takie rzeczy się dzieją.
A na żywo to jeszcze lepsze widoki. Tak, potwierdzamy, te poranne loty są urokliwe szczególnie.
Oczywiście.
No, tak jak wspomniałaś, Jarek będzie znów zaangażowany w to, będzie nam opowiadał, relacjonował, także to bardzo będzie miły tydzień. W ogóle tak lotniczo mamy, bo, bo przecież przypomnę, że trwają cały czas na lotnisku szybowcowe Mistrzostwa Europy. Wprawdzie szybownicy no, troszeczkę przerwy mieli z powodu pogody, ale mam nadzieję i oni pewnie też, że wrócą jeszcze do latania i zdążą jeszcze rozegrać kilka konkurencji, a te, te zawody zakończą się z końcem tego tygodnia.
Czyli potrwają do dwunastego, a my tymczasem jeszcze, a dokładniej Hania Ciesielska, która wydaje dzisiaj wiadomości z regionu dla Państwa.
Tak.
Przez trzy minuty jeszcze czeka na telefony. Jeśli ktoś się pojawi, to oczywiście chętnie wysłuchamy.
Jeśli nie, no to mówi się trudno. <laughs> Jutro będzie...
No może jeszcze jakieś kwiaty i motyle wypuścimy, tak.
O, o, bardzo rzadko faktycznie kwiaty i motyle ostatnio jakoś tak pojawiały się na naszej antenie. No ale dobrze, szanowni państwo, no, no właśnie chciałam przypomnieć numer, a tu jest połączenie.
Chyba mamy telefon.
Halo, witamy.
O,
Halo, dzień dobry.
dzień dobry. Ja mam taką sprawę. E, ścieżka rowerowa z Nietążkowa na Boguszy. Ostatnio była koszona trawa i wszystkie słupki są przewrócone. Zastanawia mnie to, czy osoba, która obsługuje maszynę, wie, co robi, żeby, że tak powiem, nie niszczyć tego, co ktoś wcześniej zrobił i oznaczenia drogowe są powyrywane.
Ale myśli pan, że to właśnie z tego powodu?
Tak, bo ewidentnie widać, że jak była koszona trawa, to jest nawet te słupki są poniszczone od oży, od noży maszyny, która kosi trawę.
Proszę przypomnieć jeszcze raz dokładnie, na jakiej to trasie?
To jest z Nietążkowa na Boguszyn. Od ronda tutaj w Nietążkowie jest ścieżka rowerowa i do Boguszyna ona prowadzi, tam jest osiem i pół kilometra. Także cały, cały odcinek tutaj był koszony i właśnie te słupy są powyrywane, poprzewracane, poniszczone.
No nie powinno tak być. Sprawdzimy oczywiście. Dziękuję bardzo. Czy to jest jakaś nowa ścieżka? Proszę nam przypomnieć. Czy...
Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękujemy. <laughs> Dziękujemy w takim razie. Być może jeszcze nie, nie zdążył tak, tak, odpowiedzieć.
On nie usłyszał pytania pewnie od ciebie.
No czekamy jeszcze, mamy dwie minutki, więc jeśli państwo chcecie dzisiaj zadzwonić we wtorek do tematu dla reportera, to zapraszamy. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Nie mamy telefonu.
No nikt nie dzwoni, natomiast yy, tak sobie właśnie pomyślałam o tym, że no fajne, naprawdę fajne wydarzenia się szykują w najbliższym czasie w, w, i w Lesznie, i w regionie. I aż miło zagląda się do portalu l k kropka p l do zakładki Nie Przegap.
Będzie się działo, tak, tak.
Tak, tak. Zawody sikawek konnych w Racocie.
To też bardzo duża znana impreza i też bardzo widowiskowa.
Jest także bieg kosowski przełajowy. Będą rowery w Wilkowicach. Będzie siatkarski piknik rodzinny w Perkowie. Piknik militarny w Miejskiej Górce, motopiknik w Śmiglu i to wszystko w, w tym tygodniu, w nadchodzący weekend tak naprawdę, więc no, do wyboru, do koloru. Co, co tylko kto chce.
Każdy znajdzie, każdy znajdzie coś dla siebie. A teraz odbieramy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę panią, ja dzwonię w sprawie drogi ze Szczodrowa do Sierakowa, kiedy będą robić ścieżkę rowerową.
Szczodro, ze Szczodrowa do
Sierakowa.
Sierakowa, to jest powiat rawicki. Dobrze myślę.
Nie, nie, to jest Kościan.
Sierakowa. A, w powiecie kościańskim. Powiat kościański. A takie plany były? Pan ma...
Tak, tak, był, już miało w zeszłym roku być i
Mhm.
Powiat kościański.
I nic nie wiadomo, już dzwoniłem do państwa i żeście nie wiedzieli, a teraz nie wiem jak tam.
Tak. No ja, i ja teraz nadal nie wiem, ale na pewno to sprawdzę. Dziękuję w takim razie za przypomnienie. Yy, ścieżka rowerowa w powiecie kościańskim ze Szczodrowa. Tak, dobrze, sprawdzimy. I dziękujemy Państwu dzisiaj. Jutro kolejny temat dla reportera. Zapraszam w imieniu Emilii Wojciechowskiej.